Cześć, chcę Wam dzisiaj pokazać bardzo ciekawą chłodnię, którą dostarczamy właśnie dla klienta Wi&Wo Intrans z Dolnego Śląska. Jest to nowa chłodnia SCHMITZ Cargobull w bardzo ciekawej kompletacji. Jak widać na pierwszy rzut oka klient przykłada tutaj dużą wagę do estetyki. Mamy felgi aluminiowe Alcoa Durabright, lakierowane pod kolor piasty, opony Michelin, skrzynia paletowa na 36 euro palet, dodatkowe uchwyty promowe na podporach postojowych, dodatkowe oświetlenie do cofania LED, agregat Thermo King Advancer 400. A z drugiej strony otworzyłem Wam, żeby pokazać, jak wygląda otwarta skrzynia paletowa. Wszystko oczywiście w ocynku, żeby nam nie rdzewiało. Podobnie rama, jak to w Schmitzu, ocynkowana, 10 lat gwarancji na powłokę. Tutaj też mamy uchwyty promowe. Zamiast standardowego kosza na dwa koła zapasowe z tyłu mamy też mniejsze skrzynie na palety bądź na jakieś elementy zabezpieczenia ładunku. Tutaj akurat mamy zamontowane koło zapasowe. Świetna sprawa, czyli odboje rolkowe Dynamic Ramp Protection ze specjalną sprężyną z tyłu. Naczepa dojeżdżając do rampy nie obija się, to wszystko dobrze pracuje, praktycznie niezniszczalny system. Jeszcze jeden komplet lamp cofania LED, dwie strony, lampy zespolone LEDowe z dynamicznym kierunkowskazem, podwójne rygle, na górze obrysówki LED z kierunkowskazem dynamicznym, plomba SBS. No jak widzicie, możliwości personalizacji naczepy jest wiele. Jak tylko macie taką fantazję, chcecie mieć coś wyjątkowego, to zapraszamy do kontaktu. Katalog możliwości jest bardzo szeroki, także można mieć super sprzęt, który nie tylko pracuje i zarabia, ale też cieszy oko. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jak macie jakieś pytanie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Na razie, cześć.